Dziś będzie fajny filmek o paliwie w Volkswagenie, jak wygląda i, i jak się to kończy. No, oczywiście wymiana wszystkich filtrów, jak to klient chciał. Wszystko fajnie. No i filtr, wychodzi filtr paliwa, sprawdzimy, co się dzieje. Oczywiście na końcu dziurka, zaciągniemy to, co tu jest. Jak to fajnie wygląda. Zobaczymy, co jest z tym paliwem. Niech trochę naciągnie. Jest trochę. <clears throat> Tak wygląda paliwo. Mechanicy pewnie wiedzą, co się dzieje. Normalnie laik nie będzie wiedział, co jest nie tak. Oczywiście gumki na pompowtryskach już dawno zużyte. I to, co ma tutaj w tej butelce pięknej, to oczywiście w baku też jest, nie? Filtr nowy to zaciąga, przepuszcza, leci to na wtryski. No i tak się kończą pompowtryski w Volkswagenie Golfie. Takie paliwko. I tak to wygląda. Na razie, dzięki.